Zapraszamy na filmowe lekcje o architekturze. Kształtowanie przestrzeni online. Osiedle Sady Żoliborskie powstało w latach 60. jako autorski eksperyment ideowo-architektoniczny. Projektantka Halina Skibniewska zastosowała w osiedlu Sady Żoliborskie ideę osiedla otwartego, czyli ideę architektury i urbanistyki ściśle powiązanej z procesami społecznymi zachodzącymi w życiu mieszkańców. Idea ta dotyczyła zarówno urbanistyki, architektury i architektury wnętrz mieszkań. Założeniem architektki było to, że mieszkańcy domagają się urbanistyki mniej teoretycznej, ale bardziej ludzkiej i uczestniczenia w decyzjach o własnym losie. Architektka Halina Skibniewska zrealizowała koncepcję dzieła otwartego, nawiązując do teorii Umberto Eco, według której układ bodźców w dziele sprawia, że odbiorca zmuszony jest wciąż na nowo je odczytywać, a każde z tych potencjalnych odczytań będzie inne, choć zamknięte w pewnym narzuconym przez autora szablonie, jakim jest samo dzieło. Jak idea dzieła otwartego w architekturze wygląda w praktyce? Oto przykład Sadów Żoliborskich. Osiedle Sady nie jest zamknięte. Można przez nie swobodnie przejść na drugą stronę. Jednak cały obszar osiedla wydzielony został od przestrzeni zewnętrznej murkami. Niskie murki definiują przestrzeń osiedla, wydzielając strefę prywatną osiedla od strefy publicznej. W ten sposób, choć osiedle nie jest zamknięte płotem, to wyraźnie czujemy, że znajdujemy się na terenie należącym do mieszkańców.
Podobnie jest z zielenią. Projekt zieleni opracowany przez architektkę zieleni Alinę Scholz jest ściśle powiązany z projektem mieszkalnym. W osiedlu Sady Żoliborskie stosunek zabudowy w stosunku do terenów zielonych to 40 do 60%. Działka pod nowe osiedle, zlokalizowana w północno-zachodniej części Żoliborza, była terenem po dawnych sadach owocowych, od których projekt wziął swoją nazwę. Koncepcja sadów żoliborskich opisywana była później przez Skibniewską równaniem sady równa się sady. Działa tu zasada psychologii architektury głosząca, że nazwa części miasta jest wówczas rozpoznawalna przez mieszkańców, jeśli pokrywa się ze swoim znaczeniem. Nazwa Sady Żoliborskie współgrała z rzeczywistym klimatem niskiej zabudowy ukrytej w zieleni. Zieleń osiedla wraz z charakterystycznymi drzewami owocowymi jest znakiem rozpoznawalnym w przestrzeni Żoliborza i całej Warszawy. Projektantka mówiła, że jeśli na osiedlu jednocześnie sadzimy dom i sadzimy drzewo, to mieszkaniec musi czekać na drzewo 25 do 30 lat. Wiem, że muszę zachować wszystko, co rośnie, bo to mi pozwoli stworzyć szybciej prawdziwe środowisko. Znana jest wśród mieszkańców historia z budowy osiedla. Kiedy wszystko było już gotowe, projekt rozrysowany, już mieli wchodzić robotnicy, a tu się okazuje, że morwy trzeba wyciąć, bo stoją w miejscu, w którym miały być schodki prowadzące do budynków. Skibniewska dowiedziała się podobno w ostatniej chwili. Wzięła rysunki, siedziała kilka nocy. Poprawiła. Przesunęła schodki w taki sposób, że morwy zostały. Potem w czasie robót przyjeżdżała na budowę i mówiła: Panowie, tylko tutaj ostrożnie, żeby mi się te morwy nie pomarnowały. I tak morwy stoją do dziś.
Mieszkała Pani na Sadach jako dziecko. Przez 60 lat sady zmieniły się?
Zmieniły się. To jest osiedle żywe i się zmienia. Chociaż same budynki, tak jak patrzymy na nie, wyglądają jak na fotografiach z lat 60., natomiast przestrzeń się zmieniła. Sady, przestrzeń trójdzielna, czyli trzy podwórka, każde podwórko jeszcze podzielone na trzy części i te części wyznaczały piaskownicę i tutaj mamy piaskownicę, jedną z nich.
Mhm. Czyli tu jest jakby relikt jeszcze z...
Tak, to jest piaskownica, te pierścienie. Do piaskownicy, na stronę piaskownicy otwierały się klatki, czyli mamy jedno wejście, drugie, trzecie. Przy każdej piaskownicy był murek.
Tu była ławka.
I co to takiego jest tutaj? Co za nami jest? Co to za ściana?
To jest murek. Tej wielkości murek, tu była ławka przy każdej piaskownicy. I w środkowych częściach podwórka były jeszcze po dwa murki. Dzisiaj już nie ma. To jest jedyne, co zostało.
A do czego służył ten murek?
Do czego? On flankował pewną część i wydzielał, jednocześnie był ławką, gdzie matka mogła siedzieć i obserwować, jak się bawi dziecko.
Mhm.
Przy każdej piaskownicy był murek. Wszystkie murki były tak jak ten, orientowane na południe.
Ja widziałam na zdjęciach też, że dzieci rysują na tych murkach.
Tak. Na murki, takie murki do rysowania znajdowały się w środkowej części, taki wspólny plac zabaw był. One jednocześnie były jakby bramkami, a z drugiej strony były pomalowane na czarno i można było na nich rysować. Jednocześnie czym były dla dziecka? Można było od nich odbijać piłkę, wokół nich się ganiać. Te murki też jakby wyznaczały pewną przestrzeń.
Założenie urbanistyczne Sadów Żoliborskich skomponowane jest z powtarzalnych, niskich, trzy- i pięciokondygnacyjnych budynków. Uwagę zwraca specyficzny układ. Rozrzucone wśród zieleni, na pozór w sposób nieuporządkowany, tworzą między sobą mniejsze, kameralne przestrzenie. Te swego rodzaju dziedzińce, zwane przez architektkę dziedzińcami, gdyż zostały przeznaczone na miejsce zabaw dla dzieci. Wnętrza dziedzińców zostały wyposażone w charakterystyczną, zaprojektowaną specjalnie na potrzeby osiedla małą architekturę.
A gdzie bawiły się dzieci na sadach? Jak wyglądały przestrzenie dla dzieci?
Dzieci bawiły się na częściach wspólnych. W każdym środku, na trzech podwórkach, w każdej części centralnej był plac zabaw. Tu, gdzie jesteśmy, to jest plac zabaw. Tu stał murek, z tyłu czarny do rysowania. Z drugiej strony drugi murek, dawało to w środku takie małe boisko. Drabinki, ławeczki, karuzela i murek, który flankował tą przestrzeń. To było wspólne. Tu były place zabaw. Takich placów zabaw były trzy, trzy podwórka.
Moment, w którym Skibniewska przystąpiła do projektowania Sadów Żoliborskich, to czas, kiedy w architekturze postępowały prace nad technologiami spod znaku fabryk domów, które wkrótce miały całkowicie zmienić i ujednolicić oblicze architektury. Halinie Skibniewskiej przy projekcie Sadów Żoliborskich udało się zachować wysoki poziom i indywidualne rozwiązania projektowe.
Czyli jesteśmy w miejscu, gdzie stała zabawka dla dzieci?
Nie, nie, nie zabawka. To był prawdziwy samolot. Srebrny mig, do którego wiodła drabinka. Można było wejść do środka i buszować w środku.
Prawdziwy samolot?
Prawdziwy samolot tutaj stał.
Nie stał długo, ale był. I w pamięci, no bo to było coś wyjątkowego. W pamięci został. Dlaczego zniknął? Nie wiadomo. Ale tutaj stał samolot.
Ograniczona wielkość mieszkań na sadach została zrównoważona przez inne wartości. Model mieszkania opublikowany w czasopiśmie Polska przedstawia kombinację różnego rodzaju ustawienia ścianek działowych, których rolę pełnią specjalnie skonstruowane moduły, będące jednocześnie meblami. Cała kombinacja różnych rozwiązań dokonuje się jednak w otwartej przestrzeni, której równie dobrze można by używać bez żadnych podziałów. Założenia dla osiedla Sady wyrażały sformułowane przez autorkę teoretyczne modele mieszkań zmiennych dla rodzin rozwojowych oraz system mebli dla mieszkań zmiennych nazywanych meblami paczkowymi. Mieszkać na Sadach było w latach 60. modą. Jeden z budynków został nawet nagrodzony tytułem Mistera Roku. Mieszkańcy z dumą mówili o swoim osiedlu. A jak jest dzisiaj? Czy osiedle bardzo zmieniło się przez ostatnie 60 lat?
Architektka osiedla Halina Skibniewska uważała, że architektura powinna zmieniać się, dostosowywać się do potrzeb mieszkańca osiedla. Jak widzimy, przez ostatnie 60 lat to osiedle zmienia się, zmieniło się. Właściwie te zmiany są bardzo zauważalne. Jak pani sądzi, czy, jak pani pamięta, czy te zmiany idą w dobrym kierunku, czy właściwie może powinno to wyglądać inaczej?
Znaczy ja powiem tak, myśmy byli dumni z tego, że mieszkamy na Sadach. To, że jest to projekt autorski, projekt, który ma nazwisko. Rzadko kiedy ktoś mógł powiedzieć, kto projektował jego osiedle. Kiedy było docieplenie budynków, na przykład walczyliśmy, żeby balkony były odtworzone, jeżeli chodzi o podmalówkę pod spodem. Pojedyncze zostały podmalowane. Kiedy były robione remonty klatek bez naszej wiedzy, gdzie całą kolorystykę zaprojektowaną przez Halinę Skibniewską po prostu uduszono szarą farbą, walczyliśmy o odtworzenie kolorów drzwi, bo uważaliśmy, że to jest rzecz wyjątkowa. W każdym innym budynku, w innych osiedlach drzwi były sztampowe. Tu były zaprojektowane konkretne kolory do konkretnych drzwi. I nam to zabrano poprzez jakiś tam remont. Myśmy o to walczyli. I tak z czasem coraz więcej rzeczy znikało. No i widzę, że znika. Zniknęły murki, zniknęły naturalne fugi, które były w oknach. No to jest zrozumiałe, bo nikt w plastikowych oknach już tego nie będzie odtwarzać.
Zniknęły ceglane wnętrza, one zostały odtworzone, ale to już jest tylko taka atrapa tynkowa. I to też nie z taką kolorystyką, jak było, bo to były białe cegły z ciemnymi fugami, perłowe klatki, ciemno popielate i słoneczno-żółte drzwi. Jedyne, co zostało na klatkach, to co widziałam, to czerwone poręcze przy schodach. Szkoda, bo to było zupełnie coś wyjątkowego. To można odtworzyć, to można wszystko jeszcze uratować. Tą oryginalność, coś, co jest wyjątkowe.